Witam Was wszystkich ponownie na pokładzie Podlaskiego Ekspresu. Usiądźcie wygodnie, zapnijcie pasy i ruszamy z kolejnym podsumowaniem tygodnia wrażeń i ciekawych informacji. Piątek był dzień dojazdu rowerem do pracy. Obliczyliśmy, ile zyskałby klimat, gdyby tego dnia białostoccy urzędnicy przestawili się z samochodu na rower. Wybraliśmy się także na ulicę Białegostoku i zapytaliśmy napotkanych rowerzystów, dlaczego akurat korzystają z takiego środka transportu oraz jakie mają z tego wymierne korzyści.
Według danych, które otrzymaliśmy między innymi z Departamentu Komunikacji Społecznej Urzędu Miejskiego oraz Biura Wojewody Podlaskiego, w Urzędzie Miejskim jest zatrudnionych tysiąc sto dziewięćdziesiąt osiem osób, natomiast w Podlaskim Urzędzie Wojewódzkim zatrudnione są sześćset siedemdziesiąt trzy osoby. W przypadku Urzędu Marszałkowskiego liczba osób wynosi około siedmiuset. Średnia emisja dzienna przy założeniu, że urzędnik jeździ średnim samochodem wyposażonym w silnik benzynowy, wynosi dwa przecinek trzydzieści sześć kilograma dwutlenku węgla. Gdyby wszyscy urzędnicy Urzędu Miejskiego zamienili auto na rower, to zaoszczędziliby dwa tysiące osiemset dwadzieścia siedem przecinek dwa kilograma C O dwa. W przypadku Urzędu Marszałkowskiego ta liczba wynosi tysiąc sześćset pięćdziesiąt dwa, a jeśli chodzi o Urząd Wojewódzki, to liczba wynosi tysiąc pięćset osiemdziesiąt osiem przecinek dwadzieścia osiem kilograma. Łączna ilość kilogramów więc tylko tego jednego dnia to siedem tysięcy sześćset pięćdziesiąt pięć kilogramów dwutlenku węgla. Aby nie dopuścić do wzrostu średniej temperatury Ziemi o więcej niż dwa stopnie Celsjusza, roczny budżet C O dwa na osobę to dwa przecinek trzy tony. siedem przecinek sześćdziesiąt pięć tony w ciągu jednego dnia emituje uśredniona liczba pracowników tych urzędów. Jest to ekwiwalent tego, co w ciągu roku wyprodukowałyby prawie cztery osoby. Obliczenia zostały wykonane przy założeniu, że urzędnik dojeżdża dziesięć kilometrów do pracy w obie strony.
Teraz pora na małą zmianę kierunku. Zapraszamy na pola rzepakowe, które podobają nam się do tego stopnia, że barwy naszej strony są właśnie w kolorze pól rzepakowych, czyli żółto-zielone. Wybraliśmy się na to pole, aby Wam pokazać, jak pięknie wygląda przy słonecznej pogodzie. Kolejny tydzień i kolejna ciekawa akcja Krajowej Administracji Skarbowej. Funkcjonariusze K A S z Łomży ustalili, że na jednym z ostrołęckich osiedli działa pod przykrywką kafejki internetowej nielegalny salon gier hazardowych. Po wejściu do wcześniej wytypowanego lokalu mundurowi zabezpieczyli trzy działające automaty.
W salonie gier funkcjonował system selekcji klientów i monitoring, a drzwi zabezpieczał elektrozamek zdalnie uruchamiany przez obsługę. Funkcjonariusze w jednej z lamp znaleźli ukrytą gotówkę w kwocie tysiąca złotych. Pieniądze prawdopodobnie służyły do wypłat wygranych. Osobom odpowiedzialnym za ten proceder grozi kara grzywny lub pozbawienia wolności, a także kara pieniężna sto tysięcy złotych za każdy automat. Dobra wiadomość dla rowerzystów. W Białymstoku powstaje podwieszana ścieżka rowerowa. Ścieżka będzie przebiegać wzdłuż ulicy Kalinowskiego na długości trzydziestu metrów. Jest to pierwsze takie rozwiązanie w Białymstoku. Taki projekt ma służyć ochronie systemu korzeniowego rosnących drzew. Zobaczcie sami, jak przebiegają prace budowlane. Dziś nie brakuje pozytywnych informacji. Na przełomie lata i jesieni przy szpitalu psychiatrycznym w Choroszczy powstanie wyjątkowy ogród dla pacjentów. Nad projektem pracują studenci architektury krajobrazu Politechniki Białostockiej. Studenci projektują ogród dla szpitala w Choroszczy pod opieką doktor Beaty Matowickiej i magister inżynier architekt Marty Baum podczas zajęć z przedmiotu Projektowanie zieleni osiedlowej. Jest to bardzo ciekawa inicjatywa, studenci otrzymają możliwość ciekawej praktyki zawodowej, a pacjenci szpitala w Choroszczy otrzymają piękne przestrzenie zielone. Pamiętajcie, żeby zawsze mieć oczy dookoła głowy, nawet podczas grillowania. Mieszkaniec gminy Miastkowo przekonał się o tym na własnej skórze. Ów mieszkaniec w sobotę około godziny dwudziestej pierwszej powiadomił policję o próbie kradzieży jego ciągnika. Niestety powiedzenie okazja czyni złodzieja nie zawodzi, bowiem podejrzany zdecydował się spróbować kradzieży po zauważeniu, że w stacyjce ciągnika znajdują się kluczyki. Pokrzywdzony usłyszał pracujący silnik swojej maszyny, będąc akurat w trakcie grilla. Na szczęście udało mu się powstrzymać amatora pojazdów rolniczych i wezwać policję. Niedoszły dwudziestoczteroletni złodziej miał ponad dwa promile alkoholu w organizmie. Naszą podróż zakończymy krótką, ale przyjemną informacją, czyli konkursem z okazji urodzin Gienka z Plutycz. Gienek urodziny będzie obchodzić trzydziestego maja. Wystarczy narysować sympatycznego rolnika lub po prostu coś o tematyce rolniczej i wysłać na adres Gienka. Z pewnością najbardziej oryginalne prace będzie można zobaczyć w internecie lub Focus T V, gdzie emitowany jest dokumentalny serial Rolnicy Podlasie. Niestety nic nie trwa wiecznie, nawet nasz dzisiejszy program. To już wszystko na dziś. Mam nadzieję, że po tej podróży wiecie już trochę więcej, jakie ciekawe rzeczy dzieją się w naszym regionie.